Kochanie, przywitaj się z widzami.
Witam Was serdecznie, prace ogrodowe.
<laughs>
Wykopki, moje wykopki.
Siemaneczko, siemaneczko kochani. Tak jak obiecałem dzisiaj na live'ie, robimy konkursik. Już jest najwyższa pora. Dziękuję Wam za te 4 koła subów. Leci to dalej jak petarda. My dzisiaj sobie odpalamy grilla. Zaraz Wam pokażę nagrody, bo na to pewnie <laughs> czekacie. I zaczynamy zabawę. Taram, taram, taram. Kochani, 4000 subów to będą 4 nagrody. I robimy. Nagroda numer 4. Bagnecik. Bagnecik z żabką. Torba zrzutowa. Naklejeczka. Bagnet ufundowany przez Darka z kanału Gwiazda Gwiezdny... przez Darka <laughs> z ekipy, a żabka przez Darka z kanału Gwiazda Gwiezdny Poszukiwacz. 3 torby ufundowane przez Mario z kanału Wnet TV. Także widzicie, to będzie nagroda numer 4. Bagnecik i torba zrzutowa. Nagroda numer 3. Tak jak mówiłem, torba zrzutowa i książeczka oraz odznaka Czerwonego Krzyża Niemieckiego ufundowana przez Krzysia z kanału Wejherowskie Wykopki. Także to będzie nagroda numer 3. Nagroda numer 2. Torba zrzutowa. Książka ufundowana przez Briwkę. I dwie srebrne monety. Dwie srebrne monety ufundowane przez Darka z kanału Gwiazda Gwiezdny Poszukiwacz. No i nagroda numer 1, czyli gwóźdź programu. Nówka funkiel, plecaczek firmy Garrett na wykrywacz i sito. Sito oczywiście do wszystkich nagród będą naklejeczki i sito ufundowane przez Briwkę, przez Łukasza. Dziękuję Wam wszystkim za to, że wspomagacie mój kanał, że możemy się wspólnie bawić. Kurczę, jak widzicie, nagrody petarda moim zdaniem, co? Trójeczka, dwójeczka, co ja mówię? <laughs> Bo to 4. Czwóreczka, trójeczka, dwójeczka i number 1.
Mistrz patelni, dzisiaj mistrz grilla, jagnięcina i karkóweczka. Oj, będzie smakołyk, będzie. Kochani, a teraz zasady naszej zabawy. No na pewno, zasada numer 1. Trzeba być subskrybentem mojego kanału. Na pewno subskrybować kanał, wiecie, że ja to sprawdzam. To jest zasada podstawowa i najważniejsza. A zasada numer 2 dzisiejszej zabawy. Nie będzie tak łatwo. Robimy pytanie konkursowe i musicie się poważnie skupić nad tym, bo no dla tych, co nie oglądają, to będzie na pewno ciężkie. Dla tych, co oglądają, będzie to łatwe, ale myślę, że wszyscy dacie radę. Pytanie konkursowe brzmi: jak ma na imię największy dzik wykopkowy, mój serdeczny przyjaciel, <laughs> z którym sobie tuptam? To jest pytanie konkursowe, kochani. I proszę Was serdecznie o jeden komentarz z odpowiedzią, żeby było łatwiej losować, bo ja i tak później muszę siedzieć nad tym i usuwać te podwójne komentarze, a zabawa musi być taka, żeby wszyscy mieli równe szanse i żeby było fajnie. Także pytanie brzmi, jak ma na imię największy dzik wykopkowy, <laughs> mój serdeczny przyjaciel? Także bawimy się, dzisiaj jest sobota, myślę, że losowanko konkursu zrobimy w piątek. W piątek zrobimy w przyszłym tygodniu losowanie konkursu, losowanie 4 zwycięzców nagród. Myślę, że fajne nagrody, będziecie zadowoleni. Życzę Wam miłego weekendu, wszystkiego najlepszego. Dziękuję Wam wszystkim jeszcze raz serdecznie za te 4000 subskrypcji, za to, że to leci dalej. Czarne kciuki dzisiaj tak już nie na grilla, chociaż ten brykiet wsypywałem, <laughs> ale umyłem ręce. Także kochani, wszystkiego najlepszego, bawimy się. Hejo, trzymajcie się.